Siemanko, ja jestem Shasta i witam was w osiemnastym odcinku serii Zagrajmy w Indiana Jones i Wielki Krąg. Najwyższy czas opuścić wykopaliska. A, tędy. Tędy się nie przejdzie. Tu nie. A, tędy się można przebić. O. Jesteśmy.
Hey, raus da!
أنا آسفة، أنا ضيعت، ما كانش قصدي.
Oho, już kłopoty.
Mit Eindringlingen machen wir kurzen Prozess.
Od razu z automatu broń wyciąga.
Dziękuję, doktorze Jones. Cóż, lepiej wrócę do namiotu. Proszę dopilnować, by Gina wróciła.
Jak poznała pani siostrę Giny?
Jak poznałam siostrę Giny? Spotkałyśmy się na wykopaliskach w Sakkarze. Była czarującą kobietą. Cała w kurzu. Odczytując w grobowcu inskrypcję sprzed trzech tysięcy lat. Przepiękna. I sprytna jak lis.
Pomińmy to. Idzie pominąć dialog. Okej. Tu mam iść. Tu coś jest, idzie tu wejść. Wymaga klucza Wehrmachtu. O. Otwarte okno. Wszędzie kraty, a tu otwarte. Idzie wejść tam? Jest tu jakieś wejście. O, tędy idzie. Tylko czy z tej strony będę umiał po tej ściance przejść? Aha, ktoś tam jest.
Się męczy Indy.
A ty dokąd się wybierasz? Prosiłeś się o to. Hej, spokojnie!
Okej. Tu nie można nic wziąć. Zobaczmy tu na dole, to jest, to jest strój jakiś. Zestaw naprawczy. Naboje Wehrmachtu. Mundur Wehrmachtu.
Idioci nigdy się nie zorientują.
Pięknie. Chwila. No to trzeba go zmienić, okej.
Nada się.
Co? Uuu, kaska. Ej, dawaj ją. pięćdziesiąt. Nieźle. I co, nagle mam klucz? Okej. Nila, gdzie jest ta pała? Tu.
انت يا صاحب نوال، تعال هنا. الساعي رجع ومستني عشان ينقل بضاعة أكتر للقاهرة. إن كنت لقيت حاجة روح كلمه.
Stela snu.
Czeka pewnie na stelę snu.
To właśnie mam rozwiązać. Najpierw jednak muszę zajrzeć w każdy zakamarek Gizy.
Okej. Rozmawiaj z kurierem. Tu teraz rozmawiałem. No już.
Tu mamy zbadaj scenę snu. Sekret Królowej Matki dalej. Aha, to notatki znaleźć w sekrecie Królowej Matki. Sanktuarium Strażników. W porządku, idziemy zbadać stelę snu. To nie są jacyś oficerowie? Jest szansa, że mogliby mnie zdemaskować. Lepiej nie iść, nie leźć im w oczy. Okej, tędy przejdźmy. Tam jest gościu.
Stela snu. Kluczem musi być tutaj tatuaż tego olbrzyma. Jest. Symbol z tatuażu. Co jeszcze tu znajdę? Sfinks jest tam?
A, wszystkie symbole są oznaczone.
Ach, piramida Królowej Matki Chentkaus pierwszej.
E, dwa, trzy.
Chwila. To jest mapa?
A cztery muszę mieć.
Potrzebuję kolejnej lokalizacji.
Jeden, dwa, trzy. O, jest czwarty.
Tak. Piramida faraona Cheopsa. Symbol olbrzyma jest tuż na wschód od piramidy Chefrena. To jest to miejsce.
Okej. Chwila. Weź pałę. Mogę ją zabrać? Czy zgubię ją przy wspinaczce? A nie, mam. Akurat musi dwóch gości być. Jeszcze pies. Może uda się przejść. A to chyba nie byli żadni oficerowie, skoro mnie nie zdemaskowali. Albo po prostu nie zauważyli. Tu mam iść? Okej.
Nie wiem, czy nawet, nawet nie wiem, czy tędy mam iść. Nie umiem broni podnieść. Poważnie. Chwila, tu byłem chyba. Tak. To miejsce, w którym byłem. Dobra, wyjdźmy stąd. Tam.
Hätte nicht gedacht, dass die Pyramiden so groß sind.
Zobaczymy, czy mnie namierzą. Nakryją.
Wie konnten die all das bauen damals?
Überprüfen wir diesen Soldaten mal.
Oj, tu
Heil Hitler!
Lepiej się tu nie kręcić.
jest oficer jakiś.
Ah, diesen Soldaten kenne ich nicht.
Lepiej wiać, to był chyba oficer. On mnie poznał.
Hey Soldat, wie läuft's? Hallo?
Okej, ci mnie nie poznają. Nie zdemaskują. Wow! O, ale słaby skok.
Hallo Soldat, alles in Ordnung?
Wezmę sobie power, typie.
Ich schwitze.
Bandaż. Dobra. Połamałem kopyta przy upadku. Okej. Przejdźmy sobie tamty.
To biegniemy. Tu coś będzie? Nie ma nic.
Schwer vorzustellen.
A, tu za, znowu patrol.
Diese Pyramiden gebaut haben sollen.
To powinien być obszar zaznaczony na steli snu. Coś tu musi być.
Ich mag die eine in der Nekropole von Dashur.
Nie, w sumie to nie są oficerowie chyba. Oficerowie raczej na patrol by nie szli.
Da der obere Teil einen flacheren Winkel hat. Verstehst du?
Aha, czyli miejsca już nie pokazuje, to jest ten obszar.
Ich habe gehört, dass da nachts Kultbesucher stattfinden sollen.
Czyli powinien tu coś znaleźć.
Ich meine, dass so wie Unfälle aufregend sein können.
A nie wiadomo gdzie szukać.
Ach, vergiss es einfach.
Okej, nikt nie widział. Bandaż. Przyda się. Młot. Zobaczmy. Aha, czyli jestem na miejscu, gdzieś tam. By było to dokładniej. Zobaczmy, czy tu coś jest w środku. Czy idzie coś zabrać? A nie. Zdawało mi się, że tu jakieś wejście było. Okej, nic tu nie ma, więc podejdźmy do piramidy, zobaczyć, czy będzie jakieś wejście.
Dłużej tego nie wytrzymam. Zawracaj, Indy.
Czego dłużej nie wytrzyma. To był, było wyjście poza obszar?
Że tak informował. Nie. Rozejrzyjmy się tu jeszcze dookoła.
W tę stronę. Znajdę tylko piach.
Czyli tu nie. Ja myślałem, że idzie się gdzieś przebić przez ściankę. Ale tu nic w sumie nie ma. A tu coś? Pod drzewem? Nie. Hmm. No jestem tu mniej więcej w obszarze. Chyba gdzieś powinno być wejście. I mam, tu jest. A ja próbuję się przebić w górę. Okej. Czyli mamy wejście. Jest tu jakaś pochodnia? Cokolwiek.
To nie jest grobowiec. Po co to zbudowano?
Okej, jestem.
Hmm. Dźwięki wydają się tu wzmocnione. Jak w komorze rezonansowej.
Zdjęcie z podpowiedzią? Gdzie to? Nie. To pęknięcia zwykłe.
Wygląda na Adamowy. Powinienem zajrzeć do notatek doktor Lombardi.
A tu są jeszcze jakieś inne symbole.
No dobrze, doktor Lombardi, może pani to rozjaśni. Jeśli ten język jest fundamentem wszystkich pozostałych, to... To oznacza, że to jest... Aton.
No dalej, nie trzymaj w niepewności.
Bóg? Monsieur W H. Przysięga! Myślę, że zaczynam to łapać. Dziękuję, doktor Lombardi. Powinienem zrobić zdjęcia wszystkim słowom. Brakuje fragmentu tej tablicy. Atszadon. W H. Reaguje na słowa.
Coś się odwala. Może tutaj znajdę ten fragment brakujący. Co jest?
Co to było do diaska?
Nie umiem tych pajęczyn?
Aha, tu jest fragment. Znaczy fragment. Symbol.
Ishot. Lezim.
Jest brakujący fragment.
Znalazłem kawałek tablicy.
Tu się przebije? Tak. A, wrócimy do tego samego miejsca. Okej.
I gotowe. Alchat-Sheram. To chyba wszystkie.
Użyj aparatu fotograficznego, by, aby uzyskać podpowiedzi.
Ułóżmy zdjęcia na ołtarzu i przekonajmy się, co z nich wynika.
Rozwiąż łamigłówkę komory rezonansowej. A, tu mogę je sobie rozłożyć. Przy dochowaj sekret. Boże, dochowaj sekret.
Atshadon. Atshadon. Lezim. Ishot. Alchat-Sheram. Lenef. W H.
Boże, dochowaj prze- sekret, przysięga imienia chroń. Nie wiem, Boża. Przysięga, nie. E, ciekawe. Sekret. Przysięga imienia. Boże, chroń sekret. Dochowaj przysięgi imienia.
Lezim.
Tylko co teraz z tym zrobić, w razie czego?
Lenef, le, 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 Lenef.
Albo w odpowiedniej kolejności powiedzieć.
Atshadhon.
Boże.
Lenef.
Zobaczmy.
Ishot. Lezim. W H. Alhatsheram.
Hmm. <clears throat> To zobaczmy. Przysięga. A to może... Jak to dochowaj.
Lezim.
Bożej
Atshadhon. W H.
przysięgi.
Lenef.
Broń.
Ishot.
Sekret. Imienia. Gdzie jest imienia? Jak to teraz? No imienia mi się zgubiło. O.
Alhatsheram.
O! Działa. Coś się dzieje. O! Okej. Się udało, ale gdzieś nas wrzuciło pod podłogę.
Gina? Jeśli jesteś na górze, to przydałaby mi się pomoc.
Zapal to.
Tędy na górę raczej już nie wrócę.
No, raczej nie. No dobra. Nic, tutaj sobie zakończymy dzisiejszy odcinek. W jutrzejszym odcinku zbadamy jaskinię i może znajdziemy Ginę. Tak więc ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia ponownie już jutro o tej samej porze. Cześć, cześć.